Wspieram naukę o klimacie i dzięki temu miałem ostatnio okazję spytać profesora Malinowskiego o to, czy jest jakiś prosty i tani sposób na zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych. Powiedział mi, że wystarczy żreć więcej zielska.
Tak się składa.
Że znajomy aktywista rusza właśnie z pozafejsbookową inicjatywą o żreniu więcej zielska właśnie. Myślę, że on lepiej opowie o swoim projekcie niż ja, więc myk.
Coraz więcej ludzi w Polsce i na świecie obawia się zmian klimatu, susz, powodzi, huraganów. Niebezpieczeństwo załamania się systemu żywnościowego jest coraz większe z każdym rokiem. Ostatnio w Polsce mieliśmy namacalny dowód, jak mogą wyglądać zmiany klimatu. Uwaga, uwaga! Zarządzamy natychmiastową ewakuację wszystkich mieszkańców. Więc ludzie się zastanawiają, co mogą zrobić, jak się zabezpieczyć, ale nie mają wsparcia, nie ma kto im pomóc regularnie i profesjonalnie. Dlatego powstała platforma Wegański Świat. Jest to platforma społecznościowa. Możesz wejść, założyć swoje konto, poznać inne osoby, które są prawdopodobnie wegetarianami przynajmniej. Co miesiąc spotykamy się z ekspertem do spraw zmian klimatu, Szymonem Bujalskim, dziennikarzem dla klimatu. Co miesiąc na żywo będziemy mogli zobaczyć się face to face z nim i zadać mu pytania, jak się zabezpieczyć przed zmianami klimatu. Będziemy również słyszeli od doktora Tomasza Jeżewskiego, który jest kardiologiem inwazyjnym już od dwudziestu paru lat i weganinem od dziesięciu lat, więc możesz jemu również zadać pytanie, czy kuchnia roślinna jest ok. Co miesiąc kupuję u niego konsultację i zadaję mu pytania od naszych użytkowników. I doktor Jeżewski odpowiada zbiorczo raz w miesiącu na nasze pytania. Będziemy również mieć eksperta co miesiąc od etyki, Joannę Hańderek, która jest profesorą Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, która jest weganką już od wielu lat i aktywistką. Co więcej, ta platforma płaci za polecanie. To jest totalna rewelacja i nowość. To znaczy możesz wejść teraz na siedem dni bezpłatnie, żeby sprawdzić, jak ci się podoba ta platforma. Jeśli po siedmiu dniach stwierdzisz, że to jest to, to wtedy z twojej karty będzie pobierane pięć dolarów, około dwudziestu złotych. Ale jeśli polecisz swoim linkiem referencyjnym tą platformę dalej, koledze czy koleżance, to jeśli ona wejdzie z twojego reflinku na siedem dni bezpłatnie, żeby sprawdzić naszą platformę i później również zostanie w niej, to tobie na kartę co miesiąc będzie przelewane dwa i pół dolara, dziesięć złotych. No niby nic, ale jeśli polecisz dwóm znajomym, no to masz platformę bezpłatnie, a dodatkowym dziesięciu osobom, no to masz na kartę co miesiąc sto złotych. No niby nic, ale coś. Więc to jest totalna rewelacja. Ja jako marketingowiec od wielu lat jestem w totalnym szoku, że coś takiego zostało stworzone. Jestem bardzo szczęśliwy, że coś takiego powstało, więc można promować wegański świat i dodatkowo na tym zarabiać. To jest niesamowite. Więc serdecznie Cię zapraszam, wejdź na siedem dni bezpłatnie i zobacz platformę od środka. Do zobaczenia, hej!